I tą idealnie, kurwa, tą dupą przypierdoliłem kakaowym okiem w tą taflę wody.
Podobam ci się? Kurczę, no muszę cię zasmucić, bo mam chłopaka.
Ała!
Co zrobiłaś?
Nadepnęłam na śrubkę. O Jezu. A, moje płaskostopie.
Troszkę się boję. Kurna. Wow! Auć. Kurde, to był zły pomysł.
Ja ci dupiam, aj!
Au!
O, uważaj! O kurwa!
O!
Trzymasz się? Jak się rozjebał jak na leżankę, kurwa!
A ja pierdolę.
Nice, bratku, zajebiście, graba, to było zajebiste!
Mój skuterek!
A, ty chcesz tu wskoczyć?
Znaczy, bo... O lol!
Co jest?
Co jest? Lawa?
Nie!
Lawa!
Lawa wierzę w ciebie.
Lawa! Czad, PogChamp! O, ja nigdy tak nie robiła!
A teraz, dobra, tylko co teraz, Karola?
I co teraz?
Łap kota!
Raport woda!
Jednak nie chcę, dobra. Dobra. Super. Jeju, jestem dumny.
Dobra. Ale ci... <laughs> Dobra.
Ty, szotujcie to, proszę, szotujcie to. Ja sobie to nagram.
Dobra.
Załóżmy, że tu jest ten statek, nie? I tu była taka skocznia zrobiona jeszcze większa. No i tu tafla wody. No i ja tak mówię, chuj taki na bombę walę, na bombę, nie? Wszyscy tam na nogi, a ja mówię, nie no, zrobimy taki wielki plusk. I gościu, skumaj to, że się złożyłem w taką idealną bombę. Kurwa, nie wiem jak bombę od boku narysować. Dobra, załóżmy, że tu jest moja dupa po prostu. I tą idealnie, kurwa, tą dupą przypierdoliłem kakaowym okiem w tą taflę wody. Dostałem takiego rozerwania. Nie wiem, myślę, że mogło mi nawet tak, wiecie, przez odbyt taką lewatywę, kurwa, zderzenie z taflą zrobić. Wygięło mnie tak, taką mnie wygięło. Takie pieczenie, kurwa, takie pieczenie, chłopie, jakbym walnął z 12 kup w ciągu doby. W tym mieszkaniu rodziców, ale to tam takie twarde te ściany chyba były. Jakieś takie lepsze. Nigdy nikt u mnie nie był i się nie skarżył. To jest mega fajne od chuja, bo no właśnie wiem, właśnie wiem. To mnie troszeczkę martwi. Ale jeszcze wierzę w to, że to wygłuszenie faktycznie coś da. No właśnie, <laughs> U Kusia kurwa w ogóle się nie niesie. Słuchajcie, takie melanże u Kusia były robione po 30 osób na chacie. Czasem nawet taka głupawa nam odpierdoliła, że taboretami waliliśmy specjalnie bomby kurwa w tego. W podłogę nic kurwa, ani razu tam policja nawet nie przyjechała. A przysięgam wam, że jakby tu taka impreza była, to by wojsko kurwa przyjechało. I ten screen legendarny, czekajcie. No właśnie jest u Kusia zrobiony.
Nie próbujcie tego. Kurwa, nie pierdol.
Co on robi?
Pierdol.
Czekaj, on jakieś zaklęcie wypowiada chyba. O kurwa!
O kurwa.
I ty, we dwóch jedziemy.
Da się? Czekaj. Nie da się.
Nice. Czekaj. Pop, yeah, dawaj na ramę. Czekaj, to cię Na ramę cię wrzucę, chodź.
Nie rady, kurwa. Czekaj, ci na kajdany wezmę, okej?
O kurwa, i co teraz?
<laughs> Pierdolę.
Ja <laughs> To nieźle.
Na dach. O.
A czekaj, czy wyżej? Wyżej, o, za nisko.
Nie, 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 tylko trzeba pilnąć, żeby do lampy nie weszła, na lampę, bo weszła na... No, nie, nie, tam...
Kituś.
Kitek, nie, nie, nie. Ej, Karolek. Kitek!
Kotek, kotek! Kotek!
Lampę, Lunek.
Kitek! A to się zakrzywiła troszeczkę, widziałam. Kituś!
Ministrant to jest coś takiego jak harcerz, tak? Na przykład, co jest po harcerzu? Jesteś jakimś kurwa wodzem? Takim leśniczym jesteś, czy co? <laughs> Nic nie ma? Aha, czyli jesteś po prostu... Nie ma tam żadnych szczebli? <laughs> Wodzem plemienia jesteś, no to zajebiście.
Rude, wredne i upośledzone. Rude, wredne i zapijaczone. Rude, wredne, nienawidzę jej. Rude, wredne, proszę zabij się. Rude, wredne i upośledzone.
Nie mów tak, halo! Że to jest moczopędne gówno. Od 3 dni piję tylko Liptony i te Frusti takie. Kurwa, tak mi chuja rozrywa. To jest naprawdę pyszne. Schudłem chyba dzisiaj po tym rowerze. Ja pierdolę, jak jestem przystojny. Tej fryzury, którą zafundowała mi pani fryzjerka na osiedlu. Do mnie broda też nie pasuje. No zobaczcie, ja teraz wyglądam jak taki małolat, a z brodą wyglądam jak taki kurwa stary dziad. Nie będę miał brody nigdy. Postanowiłem właśnie teraz.
Halo.
Co kurwa? Co kurwa teraz chcesz?
Bo kurwa pierdoli, że jakiś nie miałem wyciszonego, jak miałem.
Kurwa, chyba włączam sobie Twitcha, kurwa, jestem dość inteligentnym człowiekiem i kurwa widzę, co te kurwa gimbusy piszą na mnie, więc kurwa sobie nie życzę tego, żeby ktokolwiek słyszał o moim dziecku, jasne? To jest moja prywatna rzecz i kurwa nie życzę sobie tego, rozumiesz? Żeby jakieś gimbusy się naśmiewały z tego, rozumiesz?
Niech się nie naśmiewa, debilko. Dobra, skończ, bo ty jakaś niedojebana kurwa jesteś.
Ty jesteś niedojebany.
Ty jesteś niedojebany, zatkaj pizdę kurwa i nie dzwoń, jak mam live'a i się później dziwisz, że ktoś to coś słyszy.
No to spierdalaj.
No wypierdalaj kurwa i tam pal gumę.
Frajerze, na razie.
Zatkaj pizdę. Nie wkurwiać baba. Zjebnięta jakaś ty. Pierdoli jakimś kurwa gimbusach, nie wiem.
Takie kobiety łamią.
Co ja zrobiłem?
To jest mordzia gadżet. Yeah. Gdzie nie muszę, tam nie włażę.